Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o okapie nad grillem. Dlaczego potrzebujesz okapu nad grillem? No kas, przede wszystkim, okap chroni cię przed dymem i gorącem podczas grillowania. Jeśli nie masz okapu, dym będzie się unosił i będzie ci przeszkadzał w oddychaniu, a także może uszkodzić twoje ubrania i meble. Okap również pomaga utrzymać czystość w twoim ogrodzie lub na tarasie, ponieważ zbiera tłuszcz i sadzę, które powstają podczas grillowania. Jakie są okapy do grilla? Istnieje wiele różnych rodzajów okapów do grilla, od prostych i niedrogich po bardziej zaawansowane i droższe. Najpopularniejsze rodzaje okapów to okapy metalowe i okapy z cegły. Okapy metalowe są zazwyczaj tańsze i łatwiejsze w montażu, ale mogą być mniej trwałe niż okapy z cegły. Okapy z cegły są bardziej trwałe i mogą być bardziej estetyczne, ale są również droższe i bardziej czasochłonne w montażu. Jeśli chcesz zbudować okap nad grillem samodzielnie, musisz wybrać materiał, z którego chcesz go zbudować. Metal jest łatwiejszy w obróbce i tańszy, ale cegła jest bardziej trwała i może być bardziej estetyczna. Jeśli zdecydujesz się na metal, będziesz potrzebował blachy stalowej, katowników i śrub. Jeśli zdecydujesz się na cegłę, będziesz potrzebował cegieł, zaprawy murarskiej i narzędzi do murowania. Pamiętaj, że okap nad grillem powinien być odpowiednio duży, aby chronić cię przed dymem i gorącem. Powinien być również stabilny i bezpieczny. Jeśli nie jesteś pewien, jak zbudować okap nad grillem, zawsze możesz skorzystać z pomocy profesjonalisty. Zaczniemy od tematu, który wielu z nas fascynuje, a mianowicie, jak własnoręcznie wykonać wędzarnię z metalu. To naprawdę świetny projekt, który nie tylko pozwoli nam na przygotowanie pysznych potraw, ale także doda charakteru naszemu ogrodowi. Najpierw musimy zebrać odpowiednie materiały. Będziemy potrzebować blachy stalowej, która będzie stanowić główną konstrukcję wędzarni. Ważne jest, aby wybrać blasz odporna na wysokie temperatury. Możemy również potrzebować kilku stalowych rur do wentylacji, aby zapewnić odpowiedni przepływ powietrza. Kiedy już mamy wszystkie materiały, czas na budowę. Zaczynamy od stworzenia podstawy. Możemy użyć cegieł lub solidnych desek, aby stworzyć stabilna podstawę, na której postawimy nasza wędzarnię. Następnie przystępujemy do budowy ścianek. Wycinamy odpowiednie kawałki blachy i łaczymy je ze sobą, tworząc prostokątną skrzynkę. Pamiętajmy, aby zostawić otwory wentylacyjne, które pozwala na cyrkulację powietrza. To kluczowy element, który wpłynie na jakość wędzenia. Kolejnym krokiem jest zainstalowanie rusztu. Możemy go wykonać z metalowych pretów, które umieścimy w środku wędzarni. To na nim będziemy układać nasze produkty do wędzenia. Ważne jest, aby ruszt był odpowiednio umocowany, aby nie opadł pod ciężarem wędzonego mięsa czy ryb. Po zamontowaniu rusztu możemy przystąpić do montażu drzwi.
Warto zadbać o to, aby były one szczelne, aby dym nie uciekał na zewnątrz. Możemy użyć zawiasów i zamka, aby ułatwić otwieranie i zamykanie. Gdy nasza wędzarnia jest już gotowa, możemy przejść do ostatniego etapu, czyli przygotowania do wędzenia. Wybieramy odpowiednie drewno do wędzenia, na przykład olchowe lub bukowe, które nadadza naszym potrawom wyjątkowy smak. Umieszczamy je w dolnej części wędzarni, a następnie zapalamy. Kiedy dym zaczyna się unosić, możemy umieścić nasze produkty na ruszcie i cieszyć się procesem wędzenia. Teraz przejdźmy do drugiego tematu, czyli okapu nad grillem z cegły, który możemy wykonać własnymi rękami. Budowa okapu to świetny sposób na poprawienie komfortu grillowania, a także na ochronę naszego otoczenia przed dymem. Zaczynamy od zaplanowania miejsca, w którym chcemy postawić okap. Musimy upewnić się, że jest wystarczająco blisko grilla, ale jednocześnie nie przeszkadza w korzystaniu z przestrzeni. Do budowy okapu będziemy potrzebować cegieł, cementu oraz kilku desek do stworzenia stelaża. Najpierw budujemy podstawę okapu, układając cegły w formie prostokąta. Ważne jest, aby dobrze je związać cementem, aby cała konstrukcja była stabilna. Następnie przystępujemy do budowy ścianek. Możemy zdecydować się na pełne cegły lub S T W R Z Y C otwory, które będą pełniły funkcję wentylacyjną. Kiedy ściany są już gotowe, czas na dach. Możemy użyć desek, które będą stanowić solidne pokrycie. Pamiętajmy, aby dach miał odpowiedni kąt nachylenia, aby woda deszczowa mogła swobodnie spływać. Po zbudowaniu dachu możemy przystąpić do montażu wentylacji. Warto umieścić kratki wentylacyjne, które pozwala na odprowadzanie dymu na zewnątrz. Na koniec możemy pomalować nasz okap, aby nadać mu estetyczny wygląd i zabezpieczyć przed warunkami atmosferycznymi. Kiedy wszystko jest gotowe, możemy cieszyć się komfortowym grillowaniem bez obaw o dym unoszący się w powietrzu. To naprawdę satysfakcjonujący projekt, który z pewnością wzbogaci nasze grillowe doświadczenia.